Rydel.
Szlag. Znam to spojrzenie. Bardzo źle?
Byliśmy pierwsi!
Ha! To dzięki zasypce.
A, zapomniałam o najlepszym! Zgadnij, kto skłonił Jaz, żeby postawiła samochód.
Smark?
Przyjęła wyzwanie, żeby ścigać się o samochód. Będzie nasz, jeśli pokonamy ją w grandzie.
Ha! Co ty powiesz?
Jest podminowana.
Do wszystkich jednostek, tu centrala. Uprzedzam, że dziś na ulicę wyjadą dodatkowe jednostki.
Właśnie tego nam trzeba, wsparcia.
Hej, Speedy! Jak leci?
Wszystko git. Już nie mogę się doczekać kolejnego wyścigu.
Dobrze to słyszeć! A propos, w tym tygodniu szykuje się kilka wydarzeń. Można zgarnąć sporo kasy, o ile twój wóz klasy A spełnia wymogi.
Kocham kasę.
A kto nie kocha? Tylko że jeden samochód ci nie wystarczy. Grand to pierwszoligowe zawody. 4 wyścigi, 4 auta. Trzeba powiększyć kolekcję.
Mam załatwić więcej fur? Spoko, ogarnę temat.
O, no proszę, moje maleństwo. Lubię w tobie tę pewność siebie. Ale mniej gadki, więcej szybkiej jazdy.
<laughs> Ty to masz dar wymowy, Tess.
Uważaj tam na siebie. A i pamiętaj, że po ostatnich kwalifikacjach gliny z nocnej zmiany zaatakują z pełną siłą.
Zaczynajmy wyścig! Czuję te uderzenia. Nie na mojej zmianie.
Średnia ta twoja fryzura.
Długo ci to zajęło. Wreszcie możemy zacząć na poważnie. Skąd policja się tu wzięła?
No proszę, umiesz wyprzedzać.
Na razie.
Chyba powinienem być teraz na zajęciach.
Teraz dopiero się zacznie.
Hej, pożyczysz mi trochę kasy, jak wygrasz?
Do wszystkich jednostek. Ostatnio widziano ścigany wóz, gdy...
Ten kierowca zupełnie stracił rozum! Ścigać te kanalie dalej.
Podejrzany wóz uciekł.
Do wszystkich jednostek. Chyba zgubiliśmy podejrzany wóz w Apolonia District.
Cel zniknął.
Witam ponownie w audycji Wiadomości znad Jeziora na antenie radia KRS-FM. Pani burmistrz potwierdziła plotki o zakłóconym porządku zeszłej nocy. Wydała następujące oświadczenie. Pragnę zapewnić drogich mieszkańców Lakeshore, że stanowczo potępiam wyścigi uliczne takie jak te, które zorganizowano zeszłej nocy. Dlatego dziś rano podjęłam decyzję o przekazaniu awaryjnych środków na finansowanie policji, aby na ulicach miasta pojawiło się więcej policjantów. A tym bezmyślnym kierowcom, którzy lekceważą znaki stop, mam do powiedzenia tylko jedno. Przestańcie! Tymczasem ubiegający się o stanowisko burmistrza Holden Parker III wstrzymał ruch uliczny w inny sposób po fatalnej, nieudanej konferencji wyborczej zorganizowanej w miejscowym zoo. Więcej informacji tuż po przerwie.
Super. Zdaje się, że będziemy mieć jeszcze więcej policji na karku.
Zapiąć pasy! Wchodzę w nadświetlną! Jesteś do bani.
Mam talent.
Uważaj! Policja po nas jedzie!
Centrala, cel się nie zatrzymuje. Mam tu ściganego kierowcę w Land Roverze. Centrala, patrol dołącza do pościgu.
Centrala do wszystkich jednostek. Podejrzany wóz był ostatnio widziany w Griffith Parklands.
Jeśli nikt z nas nie wygra, dzielimy się kasą?
Kanalia nas załatwiła! Centrala, patrol przyłącza się do pościgu. Centrala, patrol dołącza do pościgu.
Do wszystkich jednostek. Ostatnio widziano ścigany wóz, gdy wjeżdżał do Underwood Gardens.
Chyba będę musiał znaleźć jakiś bankomat.
Do wszystkich jednostek. Ostatnio widziano ścigany wóz, gdy wjeżdżał do Griffith Parkland.
Może zamiast kasy wolisz kupony na pizzę, huh?
Zjeżdżamy z drogi! Gonić tę łajzę, nawet w powietrzu!
AWD się melduje. Nie odpuszczać! Centrala, ścigany wóz mi zwiał.
Jednostki potrzebne w Griffith Parklands. Właśnie zgubiliśmy tam ścigany wóz.
Dorwę te kanalie! Centrala, nie złapiemy celu.
<laughs> Jedziemy! Nie chcę stracić mojej kasy. Nie znowu. Ej, możesz tak nie robić? Potrzebuję tej kasy. Damn, dude.
Mam talent.
Widzę teraz tył twojej głowy!
Przyjechali się pobawić.
Ścigany wóz stanowi zagrożenie dla życia. Potrzebne wsparcie! Podejrzany kierowca pędzi Land Roverem.
Do wszystkich jednostek. Właśnie zauważyliśmy podejrzany wóz w Douglas Park.
Tylko się nie zachłyśnij.
Do wszystkich jednostek. Patrol na miejscu.
Dobrze, w końcu jakieś wyzwanie.
Centrala. Patrol gotowy do pomocy.
Nieźle!
Ścigany wóz uderza w inne.
Uhu, zjeżdżamy z drogi! Tempo to tym się jeździ, nie lata.
Na razie!
Trzeba przyznać, że masz talent. Wiesz, że jestem tuż za tobą?
Co ta jełopa robi z tym samochodem?
W wyścigach tak już jest. Uderzasz we mnie, bo wygrywam?
Wyeliminowano nas! Nie możemy kontynuować!
Zjeżdżamy z drogi!
Trzymać!
Zostało nam niedużo paliwa. Świr chce nas rozwalić. Walnę w cel mocno i szybko! Jednostka przechwytująca jest gotowa to zakończyć. Zostało nam niedużo paliwa. Cholera! Kanalia się w nas wbiła! Czas na mówkę! Cholera, nie możemy kontynuować tej walki. Mam cię, kanalio! Zjeżdżamy z drogi za celem.
Tu centrala. Blokada rozstawiona.
Drużyno, zgubiłam cel.
Podejrzany wóz wyparował w Douglas Park.
Centrala, właśnie zauważyłem tamten wóz. Wznawiam pościg.
Zjeżdżamy z drogi!
Jechać za celem!
Centrala, nie wytrzymamy zbyt długo. Ech, złe wieści. Zgubiłam cel.
Ścigany wóz właśnie zniknął w Douglas Park.
Ta kanalia jest w okolicy. Musi być. Szukajcie dalej. Pościg zakończony. Ścigany wóz uciekł.
Rozkręćmy tę imprezę.
Hej, możesz w ogóle tak robić?
Sama ci na to pozwoliłam.
Musimy przyskrzynić tę łajzę. Mamy tu ściganego kierowcę w maście.
Centrala do wszystkich jednostek. Podejrzany wóz został zauważony w Griffith Parku.
Wyprzedziłem cię.
Tu AWD. Jesteśmy gotowi do pomocy, gdzie tylko będzie trzeba. Podejrzany wóz na autostradzie.
Do wszystkich jednostek. Widzimy ścigany wóz. Wjeżdża do Duncan Bay.
Jak tam nasz zakład?
AWD dołącza do pościgu.
Centrala, jesteśmy na autostradzie.
Patrol ściga cel.
Wielu innych też ze mną przegrywało. Sama ci na to pozwoliłam.
Czy to ta łachudra, którą ścigamy?
Hej, Rydell, widziałeś mój filmik, jak Speedy rzuca jaz wyzwanie?
Tak, specjalnie założyłem profil garażu, żeby go obejrzeć. Fury Rydella 1.
Fury Rydella były już zajęte?
Nie, czemu?
Po co ten numer jeden?
Bo jesteśmy numer jeden?